Ludzie od wieków patrząc w niebo zadawali sobie to samo pytanie. Czy jesteśmy sami we wszechświecie? Wiek wszechświata i liczba zawartych w nim gwiazd sugerują, że życie pozaziemskie powinno być czymś powszechnym. Jako pierwszy zwrócił na to uwagę Enrico Fermi, zadając słynne pytanie: gdzie oni są? Fermi zapytał, dlaczego jeśli w Drodze Mlecznej istnieje wiele zaawansowanych pozaziemskich cywilizacji, nie znaleźliśmy dotąd żadnych ich śladów w postaci sond, statków kosmicznych ani transmisji radiowych. Jeśli i ciebie nurtuje to pytanie, oglądaj dalej. W Drodze Mlecznej jest około 400 miliardów gwiazd. Taką liczbę jestem jeszcze w stanie ogarnąć. Ale w obserwowalnym wszechświecie jest około 70 tryliardów gwiazd. Spróbujcie wyobrazić sobie taką liczbę. To 7 razy 10 do 22, czyli siódemka i 22 zera. A to jest bardzo dużo. Nawet jeśli inteligentne życie pojawi się na znikomym procencie planet, wciąż powinno istnieć mnóstwo cywilizacji, nawet w samej Drodze Mlecznej. Drugą podstawą paradoksu jest założenie zdolności inteligentnego życia do przetrwania i rozprzestrzeniania się na nowe obszary. Bardzo prawdopodobne jest, że zaawansowana cywilizacja szukałaby nowych zasobów i kolonizowałaby z czasem coraz większe obszary galaktyki, podbijając kolejne planety. Ponieważ nie znaleźliśmy żadnych śladów takiej kolonizacji Ziemi ani Układu Słonecznego w ciągu kilku miliardów lat jego istnienia, wynika stąd, że albo inteligentne życie jest bardzo rzadkie, albo jesteśmy sami we wszechświecie. Najprostszym sposobem rozwiązania paradoksu Fermiego byłoby znalezienie dowodów istnienia pozaziemskich cywilizacji. Od połowy XX wieku poszukujemy obcych. Jak na razie ludzka cywilizacja nie dysponuje możliwością podróży międzygwiezdnych. Ograniczeni jesteśmy do uważnej analizy tego, co jesteśmy w stanie zaobserwować z Ziemi. Oznacza to, że możemy odkrywać jedynie cywilizacje, które zmieniają swoje środowisko w stopniu na tyle wyraźnym, żeby dało się to zaobserwować z dużych odległości, bądź takie, które wywołują łatwo wykrywalne zjawiska, jak na przykład emisje radiowe, czy też celowo próbują się z nami skontaktować. Niestety praktycznie wyklucza to możliwość wykrycia w najbliższym czasie jakiejkolwiek nietechnicznej cywilizacji poza Układem Słonecznym. Technologia radiowa i umiejętność konstruowania radioteleskopów jest uważana za naturalną dla pewnego stopnia zaawansowania cywilizacji, a jednocześnie generuje efekty, które mogą być wykryte z dużej odległości. Uważne analizowanie emisji radiowych z kosmosu i poszukiwanie nienaturalnych sygnałów mogłoby doprowadzić do wykrycia istnienia obcych.
Odebrane sygnały mogły być albo przypadkowymi emisjami, jak na przykład nasza telewizja, albo zamierzonymi próbami komunikacji. Rozwój technologii w ostatnich latach spowodował pojawienie się nowych dziedzin badań astronomicznych, zajmujących się wykrywaniem i klasyfikacją planet pozasłonecznych. Bezpośrednia obserwacja takich planet mogłaby doprowadzić do wykrycia w widmie absorpcyjnym ich atmosfer śladów związków sugerujących życie, chlorofilu, jednoczesnego występowania tlenu i metanu lub gazów przemysłowych takich jak freon. Precyzyjne obserwowanie powierzchni takich planet mogłoby dostarczyć bezpośrednich dowodów istnienia cywilizacji. Stosunkowo duża szybkość, z jaką inteligentne życie może się rozprzestrzeniać, daje podstawy do twierdzenia, że w otoczeniu Ziemi powinny istnieć jakieś pozostałości innych cywilizacji. W szczególności możliwe jest istnienie śladów bezosobowej eksploracji w postaci sond i urządzeń badawczych. Pewne teoretyczne technologie, takie jak sondy von Neumanna, pozwalałyby w całości przebadać galaktykę wielkości Drogi Mlecznej w czasie krótszym niż pół miliona lat, przy minimalnych kosztach materiałowych i energetycznych. Jeśli choć jedna cywilizacja w Drodze Mlecznej dokonała tego, pozostałości takich sond mogłyby być znajdywane w obrębie całego Układu Słonecznego. Inną rozpatrywaną możliwością jest istnienie tzw. Sond Bracewella, hipotetycznych autonomicznych urządzeń szukających cywilizacji, z którymi można by nawiązać kontakt. Zostałyby one zaprojektowane jako alternatywa dla powolnej komunikacji z prędkością światła pomiędzy oddalonymi cywilizacjami. Aby uniknąć długiego oczekiwania na każdą odpowiedź, sondy wyposażone w sztuczne inteligencję mogłyby z odpowiednim wyprzedzeniem zostać rozesłane po galaktyce, aby przeprowadzić rozmowy na miejscu i przekazać do macierzystej cywilizacji jedynie ich rezultaty. Ale nawet jeśli takie urządzenia istnieją na Ziemi, możemy nie być w stanie ich rozpoznać. Wytwory obcej technologii i obcego sposobu myślenia nie muszą posiadać żadnych cech, które przypisujemy sztucznym obiektom. Urządzenia badawcze w postaci zaprojektowanych form życia mogłyby po wykonaniu zadania wymrzeć i stać się częścią biosfery, nie pozostawiając po sobie żadnych śladów. Urządzenia komunikacyjne bazujące na zaawansowanej nanotechnologii mogą działać nawet w obecnej chwili całkowicie niewykrywalne dla nas. Wreszcie zaawansowana cywilizacja mogłaby posługiwać się metodami badawczymi zupełnie nam nieznanymi. Rozwój każdej cywilizacji wiąże się ze wzrostem zapotrzebowania na energię. Na pewnym etapie rozwoju zapotrzebowanie energetyczne może być tak wielkie, że cywilizacja może potrzebować całej energii swojej gwiazdy. Być może na takim etapie rozwoju cywilizacja taka budowałaby tak zwaną strefę Dysona. Freeman Dyson zasugerował, że budując gigantyczną powłokę lub chmurę urządzeń otaczających całą gwiazdę, można by pobierać całą energię gwiazdy.
Taka konstrukcja przeobraziłaby w sposób drastyczny widmo gwiazdy. Dyson spekulował, że zaawansowane cywilizacje mogą zostać wykryte przez poszukiwanie gwiazd o niestandardowych widmach. Poszukujemy obcych cywilizacji lub ich pozostałości od kilkudziesięciu lat bez rezultatów. Czy to oznacza, że jesteśmy sami we wszechświecie? Zastanówmy się nad możliwymi scenariuszami. Bardzo ciekawa jest hipoteza rzadkiej Ziemi. Zakłada ona, że warunki potrzebne do powstania życia i jego ewolucji są bardzo rzadkie albo nawet unikalne w skali kosmosu i dlatego Ziemia jest wyjątkowa. Nawet jeśli warunki takie już występują, nie jesteśmy w stanie oszacować, ile czasu może średnio zajmować powstanie życia. Ziemia z kilkuset milionami lat może pod tym względem być wyjątkowo szczęśliwym przypadkiem. Fakt, że w ciągu kilku miliardów lat istnienia życia tylko jeden gatunek na Ziemi zbudował cywilizację, sugeruje, że może to być niezwykle rzadkim zjawiskiem. Powstanie inteligencji może być wyłącznie ewolucyjnym przypadkiem wynikającym z wielu zbiegów okoliczności. A może życie jest powszechne i cywilizacje techniczne powstają często, ale kiedy tylko jakaś cywilizacja zaczyna się rozwijać, różne zjawiska naturalne niszczą ją w zalążku. Zdarzenia takie jak zlodowacenia, które doprowadziły w przeszłości nasz gatunek na skraj wymarcia, czy uderzenia gigantycznych meteorytów, które zakończyło panowanie dinozaurów na naszej planecie, bliskie supernowe i rozbłyski gamma mogą regularnie sterylizować regiony, gdzie rozwijało się życie. Ogromnym problemem jest sama cywilizacja techniczna. Cywilizacje takie mogą niszczyć same siebie przed lub niedługo po osiągnięciu poziomu komunikacji radiowej i lotów kosmicznych. Nasz gatunek może być tu świetnym przykładem. Już kilkakrotnie stanął w obliczu wojny nuklearnej. Na szczęście do niej nie doszło, ale ogromnym zagrożeniem pozostaje broń jądrowa, zmiany klimatu, broń biologiczna oraz rozwijane technologie takie jak maszyny samoreplikujące i geoinżynieria. Kolejną przyczyną braku śladów innych cywilizacji może być fakt, że jakaś zaawansowana technologicznie cywilizacja pilnuje, aby żadna inna cywilizacja skłonna do ekspansji nie osiągnęła poziomu umożliwiającego kolonizację galaktyki. Taka ekspansja byłaby postrzegana jako zagrożenie i zduszana w zarodku. Taki mechanizm mógłby spowodować, że w galaktyce mogą istnieć inne cywilizacje, ale tylko takie, które nie dążą do ekspansji. Być może zaawansowane pozaziemskie cywilizacje istnieją, ale ludzie nie mogą się z nimi skomunikować. Możliwe, że obcy istnieją, ale są zbyt daleko od nas, żebyśmy byli w stanie się z nimi porozumieć. Jeśli dwie cywilizacje są w odległości kilku tysięcy lat świetlnych, najprawdopodobniej nie jest możliwe nawiązanie żadnej sensownej komunikacji. Poza tym nasza cywilizacja ma kilka tysięcy lat, co jest ułamkiem w skali kosmicznej. Może się okazać, że nasza cywilizacja ulegnie zagładzie, zanim gdzieś we wszechświecie pojawi się inna cywilizacja techniczna, zdolna do nawiązania kontaktu z nami.
I tak przez miliony lat kolejne cywilizacje mogą mijać się w czasie, a w obecnej chwili jesteśmy jedyną cywilizacją w galaktyce. A może to my, ludzie, jesteśmy pierwszą cywilizacją we wszechświecie, a inne dopiero się narodzą? Istnieje możliwość, że wszystkie zaawansowane cywilizacje osiągają poziom technologicznej osobliwości i stają się postludzkimi cywilizacjami. Teoretycznie może to oznaczać, że żadna dalsza komunikacja z nimi nie jest już możliwa. Inteligencje tego poziomu mogą na przykład przetwarzać większe ilości informacji, niż da się przesłać na odległości międzygwiezdne. Możliwe też, że wszelka wiedza ludzkości jest dla nich elementarna. Z tego też powodu nie komunikują się oni z nami, tak samo jak ludzie nie komunikują się z gąsienicami. A może na pewnym stopniu rozwoju istoty biologiczne porzucają materialne ciała, zamykają się w gigantycznych wirtualnych środowiskach i żyją w swoim matriksie, nie oddziałując już na świat fizyczny. Zakładając, że istnieją cywilizacje tysiące lub nawet miliony lat bardziej zaawansowane niż my, nie ma powodu, żeby uznawać, że wciąż komunikują się one przy użyciu fal elektromagnetycznych. Możliwe, że jakieś nieznane nam jeszcze zjawiska fizyczne umożliwiają znacznie efektywniejszą komunikację, ale my nie jesteśmy w stanie odebrać takich sygnałów, bo nasza technologia jest jeszcze zbyt prymitywna. A może w kosmosie istnieje taka unia kosmiczna? Cywilizacje w naszej okolicy podlegają jakiemuś jednemu prawu zabraniającemu kontaktów z Ziemią i dopiero jak osiągniemy jakiś konkretny, zaawansowany poziom, odezwą się do nas. Motywacje takiego działania mogą być etyczne, umożliwiając ludziom naturalny rozwój, badawcze lub strategiczne. Obcy chcą uniknąć wykrycia i potencjalnego zniszczenia przez inne cywilizacje. W świecie Star Treka pierwsza dyrektywa zabraniała kontaktu z cywilizacjami na zbyt niskim poziomie rozwoju. Ta teoria sugeruje, że ludzkość musi osiągnąć jakiś poziom etyczny, technologiczny lub socjologiczny, zanim zostanie z nią nawiązany kontakt. Na przykład wynaleźć napęd nadświetlny, pozwalający osiągnąć prędkości większe niż prędkość światła w próżni, jak we wspomnianym Star Treku. Jest możliwe, że nie doceniamy zakresu, w jakim obce życie może się różnić od tego na Ziemi. Psychologia obcych może być tak odległa od naszej, że nie wiedzą oni, jak nawiązać z nami kontakt, bądź sama idea nawiązania kontaktu nie jest dla nich sensowna. Ludzka kultura i środowisko mogą być z punktu widzenia obcych zaściankowe lub niepasujące do ich sposobu myślenia. Założenie, że zaawansowane cywilizacje dążą do kontaktów, również może być nieprawidłowe. Powody takie jak religijne tabu, ksenofobia albo zwykły brak zainteresowania mogą sprawić, że obcy nie nawiązują kontaktu, nawet jeśli są do tego zdolni.
Możliwe, że inteligentni obcy nie tylko istnieją, ale są obecni na Ziemi. Nie wykrywamy ich, bo tego nie chcą, nie potrafimy tego zrobić, bądź nie chcemy przyjąć do wiadomości ich istnienia. Czy jesteśmy sami we wszechświecie? Na to pytanie na razie brak jest odpowiedzi. Możemy być sami, a może życie i cywilizacje są powszechne, ale tego nie wiemy. Co przyniesie przyszłość? Może uda się nam nawiązać kontakt, a może to my skolonizujemy całą galaktykę. Czas pokaże. A ty? Co sądzisz? Czy obcy są wśród nas? A może rząd ich ukrywa? Daj znać w komentarzu. W tym odcinku to już wszystko. Dziękuję za obejrzenie. Pozostaw łapkę w górę, jeśli Ci się podobało oraz zasubskrybuj kanał, żeby nie ominął Cię kolejny ciekawy odcinek. Cześć!